Witam wszystkich bardzo serdecznie. W tym filmie chciałbym przedstawić legendarną broń, jaką jest szpon Beliara. Jak go zdobyć, nie będę mówił, bo raczej to jest dla każdego oczywiste, ale kilka punktów chciałbym dodać odnośnie tego filmu i ogólnie jak ulepszać szpon Beliara. Za pierwsze ulepszenie broni w dowolnym etapie gry dostajemy możliwość używania szponu. Bez tego Beliar będzie nas karał piorunem. Obrażenia z runy podane na koniec filmu dla maga są obrażeniami podstawowymi. Obrażenia ponadto będą zależały od tego, jak mocno mamy rozwiniętego swojego maga. Nekromanta jest w stanie z duszy Seniaka zrobić szatę siewcy mroku. Jeżeli to zrobi, wiadomo, straci możliwość stworzenia runy z duszy Seniaka. To by było na tyle, jeśli w takim krótkim wstępie, a teraz zapraszam na dalszą część filmu.
Kardimon Fatang Shatar Fatang Beliar. Kardimon Fatang Shatar Fatang Beliar. Kardimon Fatang Shatar Fatang Beliar.